Cześć, witajcie na moim trzecim odcinku na tym kanale. Dziś chciałabym przedstawić <laughs> chciałabym przedstawić mój szkicownik, który uważam, że całkiem nieźle mi wyszedł, w sensie zapełniłam go nieźle, fajnymi nawet rysunkami. No i bez zbędnego przedłużenia jedziemy. To jest moja OC, żółta plamka, może nie moja OC, tylko mojej koleżanki OC, żółta plamka. No, oznaczę ją w komentarzach, to jest właśnie mojej przyjaciółki i oznaczę ją w opisie. To jest mój OC, trawiasty ogon. No tu są wszystkie jego informacje. Tu jest paleta, nie wszystkich moich, to są tylko malutka część moich markerów. Tu jest mój pierwszy raz, kiedy spróbowałam rysować człowieka i jak uważam, że na pierwszy raz wyszło to mi bardzo fajnie. Tu jest praca na konkurs u Rocky Fox Games. Rocky Fox Games Art. Games Art. Game Arts, przepraszam. Oznaczam w komentarzach, bardzo fajna osóbka, serdecznie pozdrawiam. Boże, nie zwracajcie uwagi, że cały czas mówię w komentarzach, chodzi mi o opis. To jest moja OC, Tessa. Nie wyszło mi bozia, tutaj za cienko mi wyszło to ramię, w sensie ręka. A tak to uważam, że oprócz głowy tego to jest wszystko ok. Tu spróbowałam narysować moją OC morskie oko takim nowym stylem. Nie zwracajcie uwagi, że zjadłem K, ale po prostu byłam głodna. Tu uważam, że bardzo lubię ten rysunek, chociaż nie wiem dlaczego. No, po prostu go lubię. Tu jest na konkurs Umów mi Julcia. Lodowa łapa. Oznaczę w opisie i serdecznie pozdrawiam. Tu próbowałam narysować tym stylem takim jakimś dziwnym, no teraz widzę, że dziwnym, lisa. Tu jest drugi narysowanie, spróbowałem w tym stylu narysować, próba rysowania w tym stylu lisa. A tu jest, wzorowałam się na piosence Billie Eilish, Bad Guy. No tu jest papieros, ogólnie no taki bad cat, <laughs> bad cat miał. Tu jest mój pierwszy rysunek psa, więc uważam, że całkiem nieźle mi wyszedł. Tak dla waszej wiadomości, tutaj była pusta kartka, dlatego zapomniałam ją jakieś, nie wiem, 2 dni temu, więc dlatego może się przydać, że dalej będą rysunki podobne do tego, nie to, że po prostu styl mam cały czas taki sam. Tu, jak na pierwszy raz narysowania psa, bardzo mi się podoba. Tu jest dla Kawaii Cute Sun, czy coś takiego, jak nazwę źle mówię, to bardzo przepraszam, ale na pewno oznaczę Cię w opisie, więc się nie przejmuj. Tu mi przebiło, to mi przebiło, to, w sensie to mi przebiło tutaj i dlatego musiałam coś tutaj nabazgrać. Tu jest, nie przejmujcie się, nie zwracajcie uwagi, że tu jest please save me przez F, a nie przez, przepraszam, to mój kot skoczył, a nie przez V. I ogólnie rysowałam to, jak były pożary w Australii, więc no miałam wenę.
To jest taka strona do tego, że na przykład tu jest OC Potato UW, bardzo miła osóbka, robiłam z nią wymianę, polecam, zajdź na jej profil, musicie, oznaczę w opisie. Tu są moje OC. No i tutaj też miała być moja OC, ale nie skończyłam jej. A tutaj są po prostu takie dwa szkice, jak muszę szybko narysować komuś OC, to po prostu biorę i robię tylko design. W sensie po prostu, że nie rysować już szkicu, mam już zrobiony. Tu jest mój testing markerów wodnych, które dostałam. Tu jest OC Mruczek, to jest OC Shorthairowa RPS, nie zwracajcie uwagi na moją piękną wymowę nazw. I moja OC Bluszczowa Łapa. Oznaczycie Shorty w komentarzu, w opisie. Tu było na adopcji, nie wyszło mi, ale ogólnie no, na adopcji liczy się przecież wygląd sam kota, a nie jak wygląda ogólnie całokształt, a tylko wygląd, więc no, wydaje mi się, że z wyglądu wyszło mi fajnie. Tu była OC XX Jessic, ale że ją oddała, to już nie jest jej OC, więc po prostu czyjaś OC, nie wiem czyja. Oznaczę cię i bardzo polecam osóbkę. Tu jest OC, może tak przewrócę, tu jest OC Srebrne Futro, oznaczę cię, mega osóbka, no mega OC i mega rysuje. Już właściwie to wszyscy mega rysują z tych, co robię OC. Tu jest czerwony powiew, a to jest mój kot, Luka. Przepraszam. Tu jest czerwony powiew. Moja koleżanka zrobiła, może ja to podniosę. O. Moja koleżanka zrobiła, w sensie ja zrobiłam szkic, a moja koleżanka zrobiła, to mój kot rusza tym, a moja koleżanka zrobiła line art. I ogólnie tak to nam wyszło. Mam nadzieję, wydaje się, że nas to jest ogólnie, czekaj, o. Drugi raz muszę zabierać tą bestię. To jest jej ogon. To jest, wzorowałam się na piosence Billie Eilish, Bad Cat. Bad Guy, tak? No i tutaj widzicie, I'm a bad cat, da. Ogólnie bardzo się znam. To jest OC Kawaii Cute. O, zeszło, dobra, mogę położyć telefon. To jest OC Kawaii Cute Sun, Amber. Będzie jeśli jej art jeszcze, wydaje mi się, że następny będzie w lepszym wykonaniu, ale to wy musicie ocenić. Tu jest głowa wilka, uczyłam się rysować od Ali. Oczywiście oznaczę Kawaii Cute Sun i Ali Wojownik, też ją oznaczę. Mogą nazwy według mnie mówione mogą być błędne w ogóle, bo nie pamiętam wszystkich. Dlatego oznaczę wszystkie w opisie. Tu w ogóle te proporcje są zarąbiste. <laughs> Nie no, bo są masakryczne. Tu jest też się wzorowała na tej piosence Bad Guy, ale tak no, wiecie, w cudzysłowie, bo jest I'm a sweet cat, miał, więc no ten. Tu jest, <laughs> nie przejmujcie się na te napisy. Ogólnie pierwszy mój dinozaur, więc wyszło mi nawet spoko, tak mi się wydaje. Moja C morskie oko, tutaj już nie <laughs> z jedzonka. OC pastel, coś takiego, oznaczę w opisie, bardzo fajna osóbka.
Tutaj też taki bad guy, się wzorowałam na tym. I don't nice cat. Dobra, co mamy dalej? A, dobra, mam. O, Kawaii Cute San OC, Amber. Mówiłam o tym rysunku, wydaje mi się, że ten jest o niebo lepszy niż tamto. No to tym się nie przejmujcie. Tu miała być zakładka, ale jeśli wreszcie nie zrobiłam. Tu jest Beach w dwóch wersjach. Ci, co czytali wojowników, to na pewno wiedzą, przepraszam. Po tej stronie jest Beach jako morderca, a tu jest po tej, jak jeszcze był małym, niegroźnym kociakiem. Tu jest OC Pussy mojego wujka. Miałam mu dać to na imieniny, ale dałam mu zakładkę, więc pewnie będę musiała... Nie będę musiała, tylko dam mu to na jakieś inne święto. Tu jest jakiś randomowy dino, bo się po prostu jakoś mnie tak natchnęło znowu do rysowania dinozaurów. Tu jest szkic morskiego oka, w sensie nie ja robiłam szkic, ale to jest styl Gwiazdka Arts, moje brwy, oznaczę w opisie. To jest właśnie rysunek Gwiazdka Arts. No, ona rysowała ten ładny rysunek mojej OC, więc no oznaczę. Tu są rysunki Hanach, mojej koleżanki z klasy. To jest moje OC morskie oko. Dla mnie to w ogóle wygląda jak koń. Ja już jej to mówiłam. To jak koń, a to miało być koty. A to kuźwa miało być koń, a wygląda jak kot, więc no ten. Ale ogólnie fajnie. Tu jest moja OC liściasty blask. Tu jest OCXX Jessic AXX. Dingo, jej OC. Tu jest jej OCXX Jessic Art. Boże, co ja mówię z tym art? XX Jessic chyba, po prostu X, X. Jej za zapłatę za Outa. Tu jest dla mojej przyjaciółki Sikorki OC, jeszcze nieskończona. Tu po prostu, tym się nie przejmujcie, to w ogóle muszę zmazać. To jest szkic zrobiony. A, to słowo widać, ten szkic, czekajcie. O, to jest szkic zrobiony przeze mnie. Rysowałam sobie, po prostu coś mi natchnęło. Dobra, dalej. To jest Wixie, moja główna bohaterka mojej książki. Ten, kto obserwuje na moim drugim koncie, napisze, jakie jest na dole w opisie. To wie już, na czym będzie polegała książka, a jak nie, to zapraszam do zaobserwowania. Rysunek w wykonaniu Gwiazdka Arts, moje BFF, już i tak już oznaczę w komentarzu, więc nie muszę tego wspominać. To jest stylem Błękitny Zmierzch, bardzo mega osóbka i przedstawia, jak już wcześniej widzieliście, Ivy Pool, Ivy Puff, przepraszam, myli mi się z bohaterką z książki z wojowników, Ivy Puff i Mruczka, czyli OC Shorty, Shorty, będę ją nazywać Shorty, bo sobie już nie wymówię całej nazwy. Pasty, X, pa, nie, nie pamiętam, Pastel, OC, robiłam z nią AT, na pewno w opisie napiszę na dole. Moja OC Miętowy Powiew.
I to już na tyle mojego szkicownika. Widzicie, zostały mi już tylko dwie kartki. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i że będziecie ze mną w następnych. Tak, by the way, szkicownik należy do... Nie wiem, czy to widać. O, widać. Szkicownik należy do Creedu. Mega lubię te szkicowniki i bardzo polecam, zachęcam do kupna. To już na tyle. Mam nadzieję, że już powtarzam się, będziecie ze mną w następnych odcinkach. Zachęcam do zasubskrybowania i dania kciuka w górę. No i ja się z wami żegnam. Pa, pa.